Muszę wam coś pokazać. Siemanko. Zainwestowałem w takiego małego brzdąca, jak widzicie. Kupiłem mikrofon. Wiem, że był problem z tym dźwiękiem i było nieciekawie, szczególnie na zewnątrz. Wiem, jak w zamkniętych pomieszczeniach było ok, tak na zewnątrz, gdziekolwiek indziej była katastrofa. Dlatego zaopatrzyłem się w taki mikrofonik. Kupiłem jakby najmniejszy z takich typowo wpinanych do aparatu. Jeszcze były takie malutkie mikrofony przyczepiane do koszuli, wiecie, jak takie może ala reporterskie, ale tego sobie darowałem i stwierdziłem, że wezmę tego. Nie chciałem takiej dużej tuby, bo jeszcze były takie większe. Stwierdziłem, że nie będę chciał mieć mikrofonu większego od aparatu. Na razie będzie ten, zobaczymy, jak się będzie sprawował. Jeśli nie będzie ciekawie, to oczywiście zainwestuję i wezmę tą większą tubę. Zostaw.
Lubi serniczka tak samo jak mama. To nie? Więc tak jak Wam obiecaliśmy, chcielibyśmy Wam trochę jeszcze opowiedzieć o safari, na którym byliśmy i jak mniej więcej to wyglądało i co byśmy chcieli, żeby wyglądało trochę inaczej, co nam po prostu się tam nie podobało. No i może takie po prostu podsumowanie całego wyjazdu, bo wiemy, że dużo pytań się pojawiało, dużo pytań się nadal pojawia na tych naszych tam kanałach, Instagramie i tak dalej. Więc bierzemy wszystko w całość i Wam trochę o tym opowiemy. Jak skończysz jeść.
Bardzo, bardzo dobra tarta.
<laughs> Zaczynając od początku, nasza wycieczka na safari była kupiona na stronie Viator. Tak? Dobrze mówię.
Tak.
Było też, tam kupowałeś bilety na Skypool, czy nie? I jakby była duża rozpiska, duża lista tych wycieczek, w zależności od trwania wycieczki i od ilości atrakcji. My nie chcieliśmy spędzić też na tym safari całego dnia, ponieważ to był już nasz ostatni, przedostatni dzień w Dubaju, więc chcieliśmy tam pojechać, zobaczyć, ale wiecie, żeby nie siedzieć tam cały dzień, więc wybraliśmy wycieczkę 4-godzinną. Mieliśmy w tym zawarte kłady, wielbłądy, taki snowboard na piasku, nie wiem jak to się nazywa, sandboarding i jeszcze łapanie wydm, tak to się chyba nazywało, czyli po prostu jeżdżenie tym autem takim terenowym, wiecie, po całej pustyni.
Sandboarding.
I po pierwsze, kłady moim zdaniem były totalnym niewypałem, co już Wam mówiliśmy na poprzednim filmie, z tego względu, że to nie była otwarta przestrzeń i jeżdżenie sobie tam, gdzie chcecie, tylko to był taki mały, wyznaczony teren, gdzie mogliśmy jeździć.
I tam jakby byli wszyscy w zamkniętym takim ośrodku na jednym terenie i naprawdę było bardzo łatwo o wypadek.
Tak, a jakby w ogóle tam nikt nie pilnował. Oni dali nam te kłady, powiedzieli jedźcie sobie, jakby tam nie było czegoś takiego, że nie wiem, jakaś trasa wyznaczona.
Ktoś cię... Tak. I jeszcze bardzo ważna rzecz, przed jazdą kładami podpisywaliśmy papierek, że jeżeli coś się stanie, to oni za nic nie odpowiadają. No i w sumie było bardzo blisko, żeby coś się stało, dlatego generalnie nie polecamy.
Na własną odpowiedzialność.
Natomiast Jak pojechaliśmy na safari, no to tam już było jeżdżone kładami, ale razem z instruktorem, czyli instruktor jechał pierwszy i ty miałeś do dyspozycji całą pustynię. Mogłeś sobie jechać hen hen daleko, ale był przewodnik i to są prawdziwe kłady moim zdaniem. To jest prawdziwe safari.
I na takie kłady się wybierzemy następnym razem. Tylko po prostu trzeba znaleźć taką ofertę, tak? Bo jakby ja czytając, że możemy sobie jeździć kładami, za co specjalnie dopłaciliśmy, bo jakby oferta bez kładów była połowę tańsza od tej, co była z kładami.
Tak. W ogóle się nie opłacało, naprawdę.
Tak, więc my wzięliśmy tą droższą ofertę, żeby tymi kładami pojeździć, a to była totalna klapa.
W tej cenie tych kładów miałem pół godziny jetski, także to się totalnie nie opłacało, ale będziecie wy wiedzieć następnym razem, bo wiem, że sporo osób się wybiera do Dubaju lub ma w planach jechać do Dubaju, dlatego też to nagrywamy i wam mówimy, jak to wygląda po prostu na bieżąco. I co do safari, żeby też nie przedłużać może, była jedna rzecz, która nas bardzo ukuła w serduszko.
A mianowicie wielbłądy.
Tak.
Ja już kiedyś na filmie mówiłam, też dużo osób mi powiedziało, że mam totalnie, że nie mam totalnie racji, ale ja się tego trzymam. Takiego wyzysku zwierząt nienawidzę, nie mogę na to patrzeć i po prostu boli mi serce. I jak ja przeczytałam w ofercie, że są wielbłądy, okej, fajnie, można zobaczyć sobie wielbłąda, ale jeżdżenie na tych wielbłądach, gdzie one są lane biczami, żeby wstały i przewiozły ludzi 5 metrów, to jest wyzysk zwierząt, moim zdaniem, i tego nie powinno totalnie być.
Si. No i my po prostu nie wsiedliśmy na te wielbłądy.
Tak. Odmówiliśmy tej wycieczki.
Poczekaliśmy po prostu na naszą wycieczkę, aż przyjadą i wrócą z tych wielbłądów, ale to dosłownie było, ile to było? To było, kurde, kilkadziesiąt metrów, takie obkrążenie i mordy miały zamknięte te wielbłądy i to było takie, no niefajne. Jeszcze jeden Japończyk też nie wsiadł z nami, bo też jakby się temu sprzeciwił. Zrozumiałe oczywiście, no dlatego wielbłądy to też nie polecamy, a to znaczy to żadna frajda chyba siedzieć na, znaczy nie wiem, no ktoś może kiedyś siedział na koniu, no to jest zapewne podobne doświadczenie. No.
No i no to po prostu też, jeżeli może to by było w jakiejś takiej, ja rozumiem, że wielbłądy jakby są do tego trochę stworzone, tak, żeby tam jednak wozić i to było już kiedyś praktykowane bardzo często, ale my widzieliśmy, jak one są traktowane i to myślę, że nas najbardziej zabolało.
No. Tak.
No po prostu to nie wyglądało za ciekawie.
Jedynym plusem było to, że byliśmy potem na samym końcu safari na wzniesieniu i widzieliśmy piękną panoramę pustyni o zachodzie słońca, co było przepiękne i były przepiękne zdjęcia i filmiki.
Po prostu fajne wspomnienia, ale cała reszta to mocne 3 na 10.
Więc warto zobaczyć, warto tam być, tylko jednak bardzo sprawdzajcie oferty, na które po prostu, za które płacicie, bo można łatwo się nadziać na badziewie.
Tak. Tak.
<laughs>
No i tam mieliśmy być 4 godziny, byliśmy 2 jakoś.
Tak, bo ogólnie te 4 godziny było tam wliczony jeszcze dojazd, <laughs> więc to nas trochę zdziwiło, że na samym safari byliśmy nawet, nie wiem, chyba niecałe 2 godziny, a reszta to po prostu jeżdżenie i zabieranie ludzi z różnych hoteli.
Tak. Pewnie jeszcze zrobimy Q&A na ten temat, bo pojawiło się sporo pytań właśnie o ten basen jeszcze i oceny, jak to tam wszystko wyglądało, ale to zostawimy na kolejny raz na Q&A. No a teraz lecimy dalej.
Dzisiaj próbujemy nowości, nie zawsze, więc coś nowego.
Coś nowego i pomimo, że nie mogę pieczywa, to
Dzisiaj nie ma.
dzisiaj nie ma diety, tak. Dzisiaj jestem zdrowy w 100%. Co pan robi? Do mamy.
No chodź tu.
Do mamy.
Dobry piesek.
Ja teraz na szybciora lecę szybko do salonu, żeby się lekko upiększyć po dubajskim słońcu. Moja skóra potrzebuje nawilżenia. Także lecimy w nowe miejsce na mapie Warszawy. Dostałem tam zaproszenie, także lećmy sprawdzić. Dam znać, czy było warto. Dzień dobry.
Zobacz, to jest
Ale no kto tak do mnie idzie? No kto tak do mnie idzie? Dzień dobry.
stęskniony.
Jak moja buźka?
Pięknie, masz taki glow, jakbyś miał makijaż, no.
Tak? Czy pewnie tego zbytnio nie widać na filmie, ale to dobrze, dobrze, ja się cieszę.
A masz oczyszczoną, czy tylko nawilżoną?
Nawilżoną, oczyszczać jej jeszcze na razie nie mogę. W ogóle powiem wam później odnośnie tej wizyty w domu, jak było fajnie, bo pierwszy raz mnie tak potraktowano. I
Tak?
dobra jestem, bo pani mi przerwała, bo się zachwyciła Kolbim. Pani ma 4 kawapu, 6 kawapu i 2 golden doodle.
6 kawałków. Tak.
W ogóle golden doodle to są tak piękne psy, że ja do Ani ostatnio powiedziałem, czy Kolbi nie chce mieć braciszka. <laughs>
<laughs> Gdzie zawsze mówiłam o tym, że jeszcze drugi pies nie, ale ostatnio tak myśl przyszła, więc może niebawem.
Najlepszy food hall w Warszawie. Co nie?
Tak, i testujemy nową Knajpkę, która tu się znajduje?
Tak.
Jakby wiecie, tam strefę z jedzonkiem, więc coś nowego.
Teraz wieje wiatr i możemy zrobić test kamery. Także czy działa mikrofon, czy nie działa?
Czy działa mikrofon, czy nie działa?
Czy trzeba kupić nowy, czy jednak zostajemy przy tym? Jak uszczęśliwić kobietę?
Mój ulubiony, dziękuję.
A jak ją uszczęśliwić jeszcze bardziej? <laughs>
Dziękuję. Czy ty go zostawisz w końcu w spokoju i nie będziesz go 10 razy dziennie tak nosił?
Ale ja go tak lubię podnosić. No fajnie.
I tulić, i lulać?
Taki milusi. A, kotki dwa.
Tak chodzi po domu i śpiewa.
Ale to poza kamerami. Nie ujawniaj tej tajemnicy.
Kolbi, mrugnij 2 razy, jeśli chcesz już wejść.
Odnośnie jeszcze kosmetologa, to powiem wam, że jestem bardzo, ale to bardzo miło zaskoczony wizytą, z tego względu, że ja jakoś od 2 lat chodzę do kosmetologa, ale na takie bardzo mało inwazyjne zabiegi, typu oczyszczanie twarzy, jakieś tam ewentualne nawilżenie tej twarzy. Mam bardzo suchą cerę. I dzisiaj byłem mega zaskoczony, bo pierwszy raz pani kosmetolog przeprowadziła ze mną wywiad, czego używam, jakich kremów, serum czy płynów do mycia twarzy i nawet pani przeczytała skład tych produktów na internecie i powiedziała mi, czego mogę używać i co mogę używać, plus zaoferowała mi, że podeśle mi maila z moją jakby taką spersonalizowaną pielęgnacją, co mnie bardzo ucieszyło, bo też wielu rzeczy jakby nie mogłem robić u tych kosmetologów, do których chodziłem wcześniej. Dlatego jest to bardzo miłe zaskoczenie, bo ty o tym też nie wiedziałaś wcześniej, że nie powinienem takich kwasów robić, no ale skąd ty miałaś to wiedzieć? W sumie nie jesteś kosmetologiem.
No ani trochę.
Wreszcie będę miał może cerę, o jakiej marzę. <laughs>
Dokładnie, widzisz, ja potrafię ci polecić miejsce. Teraz chodź tu, chodź tu, nie uciekaj. Za to, że poleciłam ci super panią kosmetolog, to musisz pojechać ze mną w jedno miejsce.
Na zakupy.
No chodź, bo na święta chciałam nowe spodnie mi kupić.
Ale mi kupić?
Pojedziemy, póki nie ma korków, bo zaraz zaczną się korki i będziemy stać pół popołudnia, więc chciałabym, żebyśmy się zebrali teraz i pojechali właśnie w tym momencie.
Dobrze.
Deal?
No mówiłam. Tak się prezentuje pierwsza para.
Podobają ci się?
Jak Ci się podoba?
Spoko, takie bardzo luźne. Takie teraz lubisz, no nie? Na wiosnę, na lato.
No właśnie takich szukam. I druga para, która mi się podoba bardziej, ale nie ma rozmiaru. Ale możemy zobaczyć, jak wygląda. W sensie na podłogę, nie?
I co?
Przedłuża lekko. <laughs> Ale ogólnie te są fajne, tylko że one są też już dłuższe i jeszcze szersze mi się wydają.
Tamte były lepsze.
Co nie? Czy to były moje najszybsze zakupy, na jakie Cię zabrałam?
Trzeba to stwierdzić. Tak, potwierdzam, to były bardzo szybkie zakupy.
Szybko się zdecydowałam, a to jest dobre, bo jak już się Wam coś od razu spodoba, to wiadomo, że będziecie to nosić. I powiem Wam, że kupiłam spodnie z Shopping Center, tak się nazywa ta marka, ale ona jest ogólnie tylko online i w niektórych showroomach na Mokotowskiej czy właśnie na Mysiej, w takich, wiecie, innych sklepikach tą markę mają. I właśnie tutaj byłam w, pamiętasz, jak się to nazywało? The Pop Up?
The Pop-Up Store jakoś tak?
Coś takiego. I tam właśnie było cała, wiecie, ściana w tej marce. Znalazłam spodnie, co prawda miały być inne, ale totalnie nie żałuję, bo są fajnego koloru, fajny krój i mają fajny materiał, który sprawdzi się na lato. Więc od razu Wam mówię właśnie, co to za spodnie, bo później jest mnóstwo pytań o to. A my dzisiaj pierwszy raz wybieramy się wspólnie na squasha.
Właśnie teraz w ogóle jest jakaś mega moda właśnie na granie i w squasha, i w padla, i w tenisa. Jakoś tak, i bardzo dużo osób.
Tak, w tenisa też widziałam. Chodź tam na pasy.
I wreszcie nas zainspirowali wszyscy i też idziemy sprawdzić swoich sił.
<laughs> Ja już widzę, jak ja jestem antysportowa i sobie będę tam radzić, ale trzeba próbować nowych <laughs> rzeczy.
Jak na pierwszy raz, to muszę pochwalić, że całkiem, całkiem. Brawo.
Dobrze widzicie.
Dobrze ci idzie, jak Maria Szarapowa, znasz?
No. Także kochani, dziękujemy Wam ślicznie za tego vloga. Mamy nadzieję, że Wam się podobało i oczywiście widzimy się już niebawem w kolejnym.